Dzień dobry, witam Państwa. Jest to nasze wideo dotyczące konstruktora i teraz chciałabym pokazać, jak dodać wideo. Właśnie trzeba wejść do naszego kontentu, na nasze strony i tutaj wejdziemy do listy stron, które już były wcześniej stworzone i na tej stronie możecie Państwo nową stworzyć lub wybrać istniejącą i już redagować. Ja wybiorę testową stronę, więc przechodzimy do naszego konstruktora i przypominam, żeby zacząć pracę z konstruktorem, jest niezbędnym dodać sekcję do naszego ekranu, więc wciskamy, przeciągamy i mamy sekcję dodaną do naszego ekranu, więc teraz możecie dodawać sobie jakiekolwiek elementy z lewej strony. Więc dodajmy wideo i mamy już. Mamy na szarą nasz przycisk. Czemu? Dlatego, że wideo nie jest jeszcze ustalony, więc jeżeli ustalimy, to się zmieni na czerwone i tutaj mamy dwa przyciski, oczywiście usunąć i ustalenie. Więc idziemy do naszych ustaleń i widzimy, że mamy tutaj do przedstawienia naszego linka, więc wybieramy, kopiujemy link z YouTube'a, z innych stron i obowiązkowo wciskamy Enter i mamy już, filmik i przy tym mamy już przycisk na czerwono. Co znaczy autoplay? Teraz Państwu już opowiadam. At full page load, add scroll to the video. Więc znaczy to tak, jeżeli wybierzmy tutaj at full page load, kiedy to znaczy, że kiedy strona zostanie w pełni załadowana, wtedy zacznie filmik otwierać się, więc wybieramy i przechodzimy na naszą stronę główną, na testową i już właśnie zaczyna nam otwierać się ten filmik, jak wybraliśmy. A jeżeli wybierzemy add scroll to the video, czyli kiedy przewijasz do wideo, na przykład jeżeli wybieramy i na przykład mamy tutaj przed sobą, przed naszym filmikiem jakiś tekst i jakąś mapę, na przykład cokolwiek i oczywiście trzeba nam przewijać do tego filmiku i ok, robimy tak, przewijamy i zaczyna nam otwierać się nasz filmik. Więc Tak to działa w taki sposób. I oczywiście nasze paddingi i background image. Zacznijmy od background image'u, czyli od naszego zdjęcia. Tutaj możemy wstawić, jeżeli macie Państwo jakieś logo albo coś, jakiś znak towarowy, znak waszej firmy i tak dalej, to jest wygodnie, żeby przypomnieć waszym klientom co i po co <laughs> i kto. I paddingi nasze, czyli już tutaj zmieniacie sobie rozmiar i możecie też każdą stronę oddzielnie redagować. Tutaj można sobie spędzić trochę czasu, żeby go ustalić ładnie, jak tylko Państwo sobie życzy. Dziękuję za czas, który poświęciliście na przegląd tego filmiku. Życzę miłego dnia i do widzenia.